Jesteśmy na dworcu głównym w Toruniu i mam tutaj Windpoldźwiga z dwa tysiące...
Nie marka po prostu to może.
Który to rok?
Zamykanie drzwi.
Moment.
piętnasty to jest.
piętnastego roku, no właśnie.
Bo ten John był remontowany w piętnastym.
No wiem, wiem, wiem.
Bez kitu.
Dobra, wiem.
Pierdolę, jaki falownik.
Jedzie.
Pokaż tam.
No, a my jedziemy z na minus jeden, czy nie?
Ulica Podgórska.
Co?
Jedziemy z na minus jeden, czy nie?
No tak.
No.
Ja pierdolę.
No jo.
Miga wyświetlacz. Pokaż, miga.
Otwieranie drzwi.
Miga wyświetlacz, no już pokazywałem, Jezu!
O, dobry.
Już pokazywałem.
Zamykanie drzwi.
Dobra. W ogóle fajny jest lektor w ogóle, ale to byłem, bo winda to syf.
No ja. No. O, o.
Konserwowane, konserwowane jest przez dźwig.
Przeżyk.
Tunel.
Toruń.
No. Ale weź dawaj wstawiaj to teraz na YouTube.
Co?
Na YouTube wstaw to teraz.
No właśnie chcę wstawić na YouTube'a. Co ty myślisz, że ja nie wstawię tego?
Otwierać też kurwysyństwo.
Otwieranie drzwi.
X D, co ty myślisz, że ja na YouTube'a nie wstawię? To oczywiście, że na YouTube'a wstawię. Dobra, to już będzie na tyle z tej windy, siemano.
Chuj.